Witam serdecznie. Niedziela. Cały dzień pracowaliśmy i odpoczywaliśmy na zmianę. Dużo u nas teraz w tym miejscu się dzieje. Wszystko pięknie rośnie. Te nasadzenia ubiegłoroczne no teraz są bardzo widoczne. Potrzeba dużo deszczu i słońca. Platany też 4 piękne. No i urocze buki. Tu jest ich kilka. Ale cała zieleń bardzo ładnie, bardzo ładnie rośnie. Kasztan kwitnie. No i praktycznie można powiedzieć, że skończyliśmy już tą część. Teraz robimy naprzeciwko naszego domu po drugiej stronie drugi ogród. No to jest wyzwanie, żeby skończyć w ogóle w tym roku. Jutro będą kontenery, koparka. No a tutaj widać już całe zakończenie. Kasi ulubiona rabata. I to ostatnie <clears throat> miejsce tutaj to jest <clears throat> tu właśnie kilkanaście ton ziemi. Wczoraj żeśmy wszystko splantowali, posiali trawę. Nie ma to być jakiś wybitny trawnik. Po prostu zieleń. Miejsce jest wyjątkowe. Ile jest tutaj nasadzeń, to nie wiem. Kiedyś może przyjdziemy na spokojnie i spróbujemy pokazać. Jest naprawdę bardzo dużo różnych nasadzeń. Praktycznie co Kasia wraca, to zatrzymuje się w centrum ogrodniczym i coś nowego przywozi. Są to urocze roślinki, różne.
Znajdę kiedyś słoneczny dzień, czas, to przejdziemy i omówimy tutaj miodunki. Też buk następny, laurowiśnie. Pięknie te laurowiśnie rosną, ale równie pięknie platany. Ja ogólnie uwielbiam platany, więc jest to takie dla mnie wyjątkowe drzewo. Kot się skrada. Zawsze jak wychodzę, to kot zaraz za mną. On jest jak pies praktycznie. O. Bentley już biegnie. Bentley, zostaw kota. Zostaw kota. Proszę bardzo. Towarzystwo już jest. I tu jeszcze ozdobą jest też róża na balustradach tutaj do samego domu. Dzisiaj pracowałem w tej części dużo, czyli tutaj koło tych róż. Przycinałem tą roślinę. No i tamta część z rozpoczętymi różnymi pracami. To nasze nowe ulubione miejsce pod platanem.